Chyba dzisiaj jest 14 marca już, sobota. Przybył 13 piątek i się w sumie tak zaczęło, że zamknięte zostają granice różnych państw. Prawie że stan wyjątkowy wprowadzony za chwilę. Najważniejsze chyba w tym momencie, żeby zachować spokój, żeby się nie denerwować. To dopiero początek, myślę, że to jeszcze przed nami jakaś fala różnych dziwnych wydarzeń. Więc cieszmy się tym, co mamy. Ja mam kaszkę kuskus z warzywami. Mam herbatkę. O, w pięknym kubeczku. Pijcie dużo różnych rzeczy. Nawadniać się trzeba, to zawsze. Tylko zdrową, dobrą, naenergetyzowaną wodą najlepiej. No i te relacje międzyludzkie, żeby były możliwie dobre, bo to w tej chwili może być trudno, jak się siedzi 2 tygodnie w domu z tą samą osobą. Może się okazać, że wcale się nie znamy. Że tak na co dzień to może być nie takie proste. Więc bądźmy dla siebie mili, bądźmy dla siebie sympatyczni. Jeżeli mamy jakieś urazy, jakieś niesnaski między sobą, to naprawdę nie odkładajmy tego, tylko zamieńmy to w jakąś pozytywną energię. No i dbajcie tam o siebie w ogóle. Myjcie rączki, ale nie dajcie się też zwariować, tak? Tutaj w sklepach właściwie tylko zauważyłem dzisiaj, bo byłem na zakupach takich małych, zwykłych, że nie ma ryżu chińskiego. Makaron też zniknął. O środkach do dezynfekcji rąk to już dawno nie ma co mówić, ale tak poza tym jest bardzo spokojnie. Granice oczywiście pozamykane już teraz będą za chwilę. Szkoły zamknięte, wszystkie placówki też zamknięte. Najważniejsze to trzymać się razem, trzymać się z bliskimi, z rodziną. Czego wam życzę, żebyście ten czas spędzali w fajnym gronie najbliższych. A jak jesteście trochę dalej i nie macie tych najbliższych tuż koło siebie, to zadzwońcie od czasu do czasu, nadróbcie te zaległości. Bądźcie ostrożni, rozważni i trzymajmy się wszyscy razem mocno. <laughs> Wszystkiego dobrego. A jeszcze taki widoczek wiosenny. Właśnie chciałem się podzielić, bo siedzę na tarasie. Będę jadł obiadek taki sobie, ale podzielę się z wami jeszcze takim widoczkiem ładnej zieloności tutaj już. No, kwitnie tam dalej jeszcze mirabelka już, także pozdrawiam was serdecznie stąd i bądźcie zdrowi wszyscy.